Trzeba przyznać, że nie jesteście zmienni w uczuciach, jeżeli chodzi o gry. Witajcie w 9. tygodniu 2023 i topce najbardziej wyczekiwanych polskich premier gier planszowych według użytkowników portalu Planszeo. Ogólnie te zestawienia to bardzo krótkie odcinki, ale ten przejdzie już sam siebie. O każdej grze wspomniałem już w innych odcinkach, ale mam nadzieję, że z zaciekawieniem obejrzycie ten odcinek do końca, bo dodałem pewne smaczki. Jeżeli chcecie znać ceny tych gier, czy też ogólne informacje, to linki zostawiam w opisie. A co się wydarzyło? 3 gry zaliczyły spadki, a 2 wskoczyły na wyższe pozycje. Także znowu 5 gier i tylko 3 wydawnictwa. Zostawcie suba z dzwonkiem, aby nie przegapić kolejnych zestawień. Krótkie intro i zaczynamy. Miejsce piąte, czyli spadek z czwartego, gra Doniczki od Lucky Duck Games. Poza wpisem Hilo, który już znamy, nie pojawiła się żadna inna polska opinia. Jeżeli ktoś z Was grał w angielską edycję i chce się pochwalić wrażeniami, zachęcam do wpisania ich na Planszeo, a jest duża szansa, że pojawią się w odcinku. Doniczki to gra karciana, gdzie mamy draft elementów, zbieranie zestawów, wariant solo oraz układanie elementów. Po spadku z drugiego miejsca na miejscu czwartym plasuje się gra 51 stan Ultimate Edition od Portal Games. Na fanpage Portal Games Polska możecie poczytać fragment fajnego tekstu z 2011 roku, który autor gry Ignacy Trzewiczek opowiada o fabule w 51 stanie. Przytoczę jeden akapit. Karta w tej grze reprezentuje różne lokacje, które znajdują się w okolicy. Dlatego jeśli wystawisz knajpę, to możesz od teraz w każdej kolejce ciągnąć nowe, dodatkowe karty. W twoim stanie jest knajpa, a knajpa to miejsce wymiany informacji. Wysłuchujesz plotek od wędrowców, dowiadujesz się, co ciekawego kryje się na horyzoncie. Gdy masz w swoim stanie wystawioną rozdroża z tablicą ogłoszeń, dostajesz więcej kart, bo masz dostęp do informacji. A miejsce trzecie to również spadek, ale tym razem z samego szczytu. Dodatek do gry Diuna Imperium Nieśmiertelność od Lucky Duck Games. Premiera już w marcu, ale dokładny dzień jeszcze nie jest znany. Już nie mogę się doczekać, aż Diuna Imperium w końcu wróci na stół i właśnie dzięki temu rozszerzeniu. A co znajdziemy w pudełku? Plansza Bene Tleilax, 75 kart, nakładka stacji badawczej, 8 drewnianych znaczników gracza, 4 żetony rodowej broni atomowej oraz instrukcja. A miejsce drugie to awans z piątej pozycji gra Psi Park od wydawnictwa Galakta. Psiemiera już w połowie marca, czyli tak naprawdę lada dzień. Jest to gra karciana, zbieramy zestawy, posiada wariant solo, występuje tematyka zwierząt. A na najwyższe miejsce na liście z miejsca trzeciego wskakuje gra Ziemia od Lucky Duck Games. Jedno jest pewne, jest to bardzo gorący tytuł, co zresztą widać po tej liście. Premiera dopiero w kwietniu, dlatego coś czuję, że Ziemia będzie się pojawiać na tej liście częściej. Jest to gra karciana, występuje draft elementów, zarządzanie ręką kart, wariant solo, motyw zwierząt i środowiska naturalnego. Liczę, że za tydzień będzie się więcej działo i pojawią się w końcu jakieś nowe tytuły. Bardzo dziękuję Tobie za obejrzenie tego filmu aż do tego momentu. Wielkie dzięki za oglądanie i do następnego.